Tam jest! Dotarliśmy!
Chłopcze, masz. W dniu twych narodzin zrobiłem dwa noże, mieszając metale z moich stron z tutejszymi. Jeden dla mnie, a drugi dla ciebie, gdy będziesz gotów. Dziś nadszedł ten dzień.
Jestem mężczyzną? Jak ty?
Nie. Jesteśmy kimś więcej niż mężczyznami. Ciąży na nas większa odpowiedzialność. A ty musisz być lepszy ode mnie. Rozumiesz? Powiedz.
Tak, będę lepszy.
Moc tej broni, każdej broni, pochodzi stąd. Ale musi ją hartować to. Dyscyplina i samokontrola tego, kto nią włada. To stąd pochodzi prawdziwa siła wojownika. Musisz o tym pamiętać. Dobrze. Chodź.
Drejfa.
Pusto.
Chwila!
Runa! Widziałeś ją?
Tak!
Jesteś pewny?
Tak! Zaufaj mi!
Dobrze. Celuj w twarz.